Siema, jestem Mati i dzisiaj chciałem wam e, powiedzieć, że sorry, że nie będzie otwierania chyba już tych paczek. No, ale może chociaż będzie. I zaraz się ukaże odcinek z przygody z Minecraft z M- Matiego. Y, Sezon pierwszy od part jeden. I mam nadzieję, że zasubskrybujecie mnie, bo bardzo bym tego chciał, bo jestem no dopiero mam chyba trzy, cztery, no pięć filmów, może wrzucę kolejny z driftu na G T A, Sampa, no przygody moje z Minecrafta, no i takie różne duper, znaczy du, sorry za du, powiedziałem duper Helen, tak. Y, No ale to będzie takie du, no, takie głupie, głupie, no ale no przykro mi, może zrobię taki odcinek, co będę otwierał ten patch, tą paczkę, ale no nie wiem kiedy jeszcze, ale więc radzę, żebyście proszę mnie zasubskrybowali i dajcie łapki w górę i żółty magiczny guziczek. I jeszcze prosiłbym tylko o to, żebyście ten da, e, dali mi łapki w górę, bo to mnie jakoś tak motywuje do nakręcenia w, e, filmów kolejnych. Bo już mam sto siedemnaście, e, sto siedemnaście wyświetleń filmów, ale subskryp-, widzów mam dopiero trzech. No ale więc no przykro mi, no ale no tak musi być, no to na razie komentujcie i subskrybujcie, łapkujcie w górę. Mati żegna.